Jak co roku, także i podczas ostatnich dni Tarnobrzega, na miasteczku ruchu drogowego rozegrany został piknik o puchar dyrektora Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Zabawa dla całych rodzin połączona z nauką bezpiecznej jazdy. Do konkursu zgłaszali się rodzice z dziećmi. Podczas gdy rodzice musieli się popisać jazdą samochodem, ich pociechy wykazywały się umiejętnością jazdy na rowerze. Wszystkiemu towarzyszyły spore emocje i rodzinna pomoc tych, którzy tylko stali z boku i dopingowali do walki.
Rodzinny turniej rowerowy składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to jest rozwiązanie testu przez rodzica i dziecka, bo wspólnie oczywiście mogą rozwiązywać. Następnie rodzic ma możliwość sprawdzenia okularów typu alkogogle, w jaki sposób postrzega rzeczywistość pod wpływem alkoholu. Oczywiście ocena odległości w tym momencie, ocena trafności strzałów oddawanych. Następnie dziecko pokonuje rowerem tor przeszkód i po zakończonym tym przejeździe rodzic pokonuje samochodem specjalny tor, tak zwaną próbę Lancelota, która polega na umiejętności zdjęcia kółek z odpowiednich słupków, które oczywiście w tym momencie sprawdzamy umiejętność kierowania pojazdem, umiejętność dostosowania prędkości do wykonywania zadań, no i oczywiście płynność jazdy. Jak co roku chętnie uczestniczymy w takich akcjach, przy których oczywiście możemy wyposażyć ich uczestników w elementy odblaskowe, przypominamy o przepisach ruchu drogowego. Po prostu chcemy, żeby w ten sposób zabawowy można także pokazać, że można się bawić z ruchem drogowym, zachęcić całe rodziny do tego, żeby wspólnie bawiąc się poznawały przepisy ruchu drogowego i stosowały je potem podczas poruszania się po drogach.
Zabawa okazała się strzałem w dziesiątkę. Właściwie wygrali wszyscy, i ci, którym konkurencje poszły znakomicie, i ci, którym szczęście trochę mniej dopisało. W końcu najważniejsza była zabawa i krótkie przypomnienie zasad bezpiecznego poruszania się po drogach.